Moi drodzy, dzisiaj się wszystko okaże. Ostatni odcinek pierwszego sezonu w Serie A. Dwa mecze do końca, Spezia i Bolonia. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Krzywy, wszystkie linki w opisie, także możliwość subskrypcji i dania łapki w górę. Bardzo do tego zachęcam. No i co? Tak jak mówiłem, dzisiaj na rozkładzie Spezia i Bolonia, dwa mecze na wyjeździe. Aktualnie, na ten moment, sytuacja w tabeli wygląda tak, że jesteśmy na 17. miejscu, ostatnim bezpiecznym i mamy mecz więcej niż Verona, Crotone i Parma, więc zobaczymy, jak ich mecze się potoczą. Najbardziej oczywiście liczymy na niekorzystny rezultat Verony. Jeżeli tak się stanie, to my oczywiście wszystkie mecze do końca możemy przegrać, pod warunkiem, że Verona, Crotone, Parma również to zrobią. No i co, nie przedłużając, lecimy do odcinka i jeżeli chodzi o Borgesa, to ja dam te zastrzyki, słuchajcie. Zastrzyki, bo ja go potrzebuję. Ja go potrzebuję na te dwa mecze. Jakby się coś stało, nie mamy prawego obrońcy. Spezia wygrywa z Parmą. To dobrze, bo to znaczy, że Parma już na pewno spada. Więc już pierwszy odhaczony. No i dobrze, słuchajcie, Verona kontra Bolonia i Crotone kontra Lazio. Oba mecze grają u siebie, liczymy na to, że się potkną. Obserwujemy. No i słuchajcie, same pozytywne informacje. Verona przegrywa 0-1 z Bolonią i Crotone 0-3 z Lazio. Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Jeżeli w takim razie my następne mecze wszystkie przegramy i to samo zrobi Verona i Crotone, no to się utrzymujemy. Ale oczywiście my gramy o full stawkę jak zawsze i obserwujemy, co się będzie działo ze Spezią. Słuchajcie, koniec Pucharu Włoch, Milan wygrywa, co najciekawsze w derbach z Interem, ale my jesteśmy największą niespodzianką. Nie wiem dlaczego, kogo myśmy tam wyeliminowali? Przypomnijcie mi w komentarzach, albo inaczej, sam sobie sprawdzę, poczekajcie. Kalendarz, z kim my wygraliśmy w tym Pucharze Włoch? No jakby... Tylko czekajcie. No odpadliśmy przecież z Lazio w trzeciej rundzie. Dobra, nieważne. Coś im się pomieszało. Lecimy dalej. Spezia faworytem według The Athletic. Kurs 2-0 na nas 3,40. To ważny mecz w naszej walce o utrzymanie. Zwycięstwo bardzo by się nam przydało. Okej. W miarę wszyscy pozytywnie zareagowali, oprócz Butaro, który w ogóle nie gra, więc niech się nie odzywa. Cieszę się, że tutaj morale wzrosły pod tym względem i będą ochoczo walczyć o utrzymanie. Bardzo ważne dla nas mecze w kontekście utrzymania. Crotone gra na wyjeździe z Juventusem, a Verona na wyjeździe z Udinese.
Bardzo proszę o to, żeby wszyscy tutaj domownicy swoje mecze wygrali. O, zobaczmy, jakie będą wyniki. No, powiem wam, że oczekiwałem troszeczkę lepszych rezultatów, ale nie jest tak źle, jak mogłoby być, bo remisy. Nadal jesteśmy na 17 miejscu, co najlepsze. Punkt nad Weroną, 2 punkty nad Crotonem, ale mamy mecz zaległy. Teraz gramy ze Spezią my, więc zobaczmy, jak się ten mecz, jakim wynikiem zakończy. Ok, moi drodzy, wychodzimy taktyką tą wcześniejszą, która ostatnio całkiem fajnie się sprawdziła. No i skład taki, jak widzicie, Borges z tą kontuzją będzie grał, zobaczymy, ewentualnie wejdzie za niego Kiki na prawą, a wejdzie na środek Cruz. Obserwujemy Ricardi, mam nadzieję, że podtrzyma formę z ostatnich paru spotkań, bo naprawdę jest ostatnio kotem, a raczej tego nie robił przez ostatni sezon. No i co? Oglądamy, co się dzieje. Kibice bardzo czekają na ten mecz, więc musimy zagrać na takim samym poziomie, jak prezentują swoją pasję i zaangażowaniem. To jest chyba, albo ja to źle przeczytałem, bo nie mam okularów, albo jest to źle skonstruowane zdanie, ale zwalę winę właśnie na kibiców, że mają dla nich zagrać. Chociaż tam asystent co innego proponował, ale reakcja jest całkiem pozytywna, więc lecimy do meczu. No to oglądamy, moi drodzy, oglądamy. Fajnie, już mamy żółtą kartkę. Rzut rożny dla Spezii i już przegrywamy. Szlub, były zawodnik Crystal Palace, strzela bramkę w 5. minucie. Wspaniale rozpoczyna się ta batalia o utrzymanie. Jest akcja przeciwników. Liczę na to, że odbierzemy piłkę. No zobaczmy, co się będzie działo. Przyjmiemy to. Ok, mamy piłkę. Ricardi, Michael, do Ricardiego z powrotem. Ten na skrót do Bruriego przejmuje to do Lamantii. Fajnie klepią, ale niestety, szkoda. Nie przejęliśmy tego. Może jeszcze się uda, spokojnie. Reca zgrywa to. Wymieniają oni piłkę bardzo ładnie. Panowie, pilnować tam tych boków obrony. No, jazda, jazda, biała gwiazda, panowie. Nie, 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 nie. Jezu! 2-0. Okej. Mhm. Pierwsza połowa dobiegła końca. Przegrywamy 2-0 ze Spezią. Nie podoba mi się to. Nie mocno ich pojadę, no bo nic nie pokazali kompletnie w tej pierwszej połowie. No i co? No, zobaczmy, co się będzie działo w drugiej. Jeszcze tam Bruriemu, żeby był ostrożny przy atakowaniu piłki, bo ma żółtą kartkę. Okej, niezbyt wiele się dzieje, robimy zmiany. Przede wszystkim zejdzie Bruori, w jego miejsce wchodzi Nestorowski i zejdzie też Falbo, za niego wejdzie Giron. Może to coś polepszy na tej lewej stronie. Póki co tyle, jeszcze będziemy ewentualnie potem zmieniać piacę. No i okej, jest jakaś akcja, Borges.
Anuar wrzuta na Lamantier. Jest 2-1. Jest 2-1. Gonimy wynik. Możliwe, że był spalony. Możliwe, będą to sprawdzać na pewno, no ale zobaczmy. Jak znam nasze szczęście, to dobra, jest, ok, jest uznane. Teraz oni mają rzut wolny, na pewno trafią. Uff, nie, ale było blisko, ja pierdolę. Ostatnie 20 minut, dobra, Piazza zejdzie. Musi wejść na boisko Candelone, no bo nie ma innej opcji. Wierzę w twoje umiejętności i że mnie nie zawiedziesz. Lecimy z tobą, chopeczku. Ostatnie podrygi, jeszcze ich zachęcamy i może strzelą. Kurczę, to 2-2, byłoby pięknie. Rzut rożny dla Spezii. Ja pierdzielę, 3-1. No i weź tu w człowieku ataku, jak oni takie coś robią. No. Teraz mamy jeszcze akcję. No może na 3-2 strzelimy, ale no to już nie ma żadnego sensu. Na 3-3 już na pewno nie strzelimy. Się nawet nie łudzę. Ładnie Giron wypuścił Candelone. Michael, Ricardi. Strzał, ale nawet rożnego nie będzie. I znowu akcja od bramki. No dobra, zobaczmy, co się tu będzie działo. Candelone. Wymiana z Gironem, ładnie. Michael. Candelone, jeszcze raz. Giron. Fajnie tam sobie grają chłopaki na tym lewym skrzydle. Mogłem wcześniej te zmiany zrobić. Anwar. Ricardi. Ładne przerzucenie do Borgesa. Borges. Ricardi, Nestorowski, Michael. Strzał. Jest 3-2, ale to już nic nie da. To już nic nie da. Koniec meczu. Ja pierdzielę. Straciliśmy bramkę po rzucie rożnym, gdzie ja na treningach przed tym meczem dałem próbuj, trenuj obronę przed rzutami rożnymi. Szkoda. I słuchajcie, wszystko rozstrzygnie się w takim razie w ostatnim meczu z Bolonią. Rozmowa przed ostatnim meczem całkiem udana. Większość bardzo pozytywnie zareagowała, więc to mi się podoba. Pierwszy raz te rozmowy rozmowy podczas zebrania zespołu dają jakiś efekt w FM-ie, przynajmniej mi, bo zazwyczaj było jedno wielkie obrażanie się. No słuchajcie, co tutaj dużo mówić, Bolonia już za chwilę. Ostatni mecz sezonu, który zadecyduje o tym, czy się utrzymamy, czy nie. No i nadszedł ten czas, moi drodzy, my gramy z Palermo. Juventus u siebie podejmie Veronę, więc liczymy, że Juve ten mecz wygra, nie odpuści, a Crotone gra z Genoą. No to też liczymy, że Genoa wygra oczywiście. No a Parma, jak już wiemy, odpadła, więc na nią się nie musimy patrzeć. No ale przede wszystkim patrzmy się na siebie i na to, żebyśmy wygrali z Bolonią.
Lecimy do meczu. Moi drodzy, wychodzę takim oto składem. Większych zmian nie ma w składzie. Jedynie Bruori ma zawieszenie za kartki, więc gra Nestorowski w pierwszym składzie. No i co? Lecimy, lecimy. Karty na stół. Zwycięstwo albo spadek z ligi. Dajcie z siebie wszystko, chłopaki. No, nie wiem, czy za bardzo tutaj zbyt dużej presji na nich nie dałem, ale kto wie, może to akurat zadziała. No i gramy. Gramy, moi drodzy, ale się będzie działo. Uuu. Proszę was, panowie, pokażcie wszystko, co najlepsze macie ze swojej strony. Okej, już jakaś akcja jest stworzona. Anuar, mamy piłkę, Michael do Piacy. On wymienia ją z Falbo, do środka, do Kikiego. Spokojnie, powoli klepiemy Anuar, Michael, Falbo, Capradossi, dobrze, do środka, do Ricardiego, Ricardi, Nestorowski z Borgesem. Borges skrzydłem biegnie, będzie wrzuta jakaś do Piacy. Uuu, ponad bramką, ale super, naprawdę dobra akcja. Dla chłopaków na pewno brawa. Cieszą mnie oceny wysokie Kikiego, Borgesa i Ricardiego. I Falbo nawet. To jest dobry prognostyk, naprawdę, to się wydaje, ale na te oceny trzeba patrzeć. Jej, ale akcja ma Bolonia. Jezu, proszę was panowie, bez głupich błędów. Nestorowski, odbierz to, odbierz to, odbierz to. Dobrze, Kiki wybija, jeszcze mają piłkę. Panowie, bronić się, bronić się. Juwara strzela. No nie przykryliśmy go. Szkoda. No ale dobrze, tam wszystko było po ich stronie poukładane, więc ciężko to było przechwycić. No ale nic, no. Jeszcze się mecz nie skończył. Niestety Crotone wygrywa z Genoą. Niedobrze, do przerwy jest tragicznie. Zasługujemy na ten wynik, a liczby dobitnie to potwierdzają. W drugiej połowie chcę zobaczyć i lepszą grę w waszym wykonaniu. Jazda, panowie, jazda. Stać was na to. O, Genoa 2-2 Crotone, dobrze, dobrze. Mamy akcję jakąś. Capradossi, Ricardi, Anuar, Lamantia, Ricardi, Nestorowski, do Piacy. Fajne, fajnie to wygląda, tylko ktoś w środku musi się znaleźć. Aj, do nikogo nie doszło, ale jeszcze jesteśmy przy akcji, przy bramce, przy piłce. Ricardi, Anuar, Falbo, Piaca wypuszczony. No, Falbo. Panowie, zagrać to z kimś. Michael, Anuar, Borges. Wróć to jakoś ładnie. Borgesik, dawaj. No, no. No ale na to czekasz? Piaca? Jest, jest, 1-1. Marko. Pięknie. 1-1. Bardzo ważna bramka.
Oby tak dalej, panowie, oby tak dalej. Ten remis też jest niebezpieczny, bo wiecie. Nie, no Crotone wygrywa. Ale w kontekście tego, że mamy remis, to nadal my jesteśmy wyżej nad nimi. Więc okej. Byle tylko u nas się ten remis utrzymał. Borges, Lamantia, Nestorowski, Borges, Ricardi. Ja pierdzielę, ale to poklepali teraz. Szkoda, szkoda, że prosto w bramkarza. Falbo. Aj, szkoda, tam widziałem, że już szedł na tą piłkę Lamantia. Urbański, Polaczku, hopie, ty tam lepiej się nie rozpędzaj. Siedź na tyłku i nie ruszaj mnie. Po prostu. Jezu, ej, mecz już kończę, ja żadnych zmian. Dobra, nie, wszystkie grają dobrze, więc zostawiam jak jest. Piazza, Michael, Ricardi, Borges. Aj, do kogo? Szkoda, ale jesteśmy przy piłce nadal. Capradossi, Borges, Nestorowski, Ricardi, Borges, Wrzuta. Piazza dochodzi do piłki, Michael. I słuchajcie, wygrywamy. Wygrywamy. Tylko oglądnijmy, czy tam wszystko było w porządku, czy nie było jakiegoś spalonego, czy coś. Kurde, już się zesrałem, że mamy pewne utrzymanie. Ja pierdzielę. Crotone 4-2 wygrywa. Nie możemy przegrać. Koniec meczu. To chyba znaczy, że się utrzymujemy. Poczekajcie. Chyba się utrzymaliśmy. Ale obserwujmy. Dobra robota i nie zagrali dla nas i zostajemy w lidze. Udało się. Ja pierniczę, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Muszę to zobaczyć w tabeli. Jest. Mamy, utrzymujemy się w Serie A. Słuchajcie, zobaczcie. Parma swój mecz w ogóle wygrała ostatni. Crotone wygrało 4-3 z Genoą, ależ oni walczyli o to utrzymanie. A Verona przegrała z... Ja pierniczę, słuchajcie. Patrzcie się, Verona przegrała z Juventusem 2-1. Strzeliła bramkę w 89 minucie. Czyli wygrywała. Wtedy była nad nami. Mieli 30 punktów. Ale Juventus, uwaga, strzelił dwie bramki dające zwycięstwo Juventusowi w doliczonym czasie gry. Jedną w doliczonym czasie w pierwszej minuty, a potem drugą Antony Martial, kochany, wiedział po prostu, że to ja jestem trenerem Palermo w szóstej minucie doliczonego czasu. Wow! Wow, ale końcówka sezonu, no po prostu taka jeszcze ta kolej... A! Słuchajcie, utrzymujemy się. Brawo, panowie, brawo. I moi drodzy, w takim razie to na dzisiaj, ale jeszcze zobaczcie, czy nie ma jakiegoś podsumowania sezonu czy coś. Ale to raczej będzie później, bo jeszcze jakieś baraże chyba będą grane, coś w tym stylu, nie wiem. O, dobra, mamy podsumowanie sezonu.
Zobaczmy. To był pracowity sezon na rynku transferowym. Trzeba przyznać, że wykonaliśmy dobrą robotę, sprowadzając kilku kluczowych zawodników, którzy mieli znaczący wpływ na bardzo udany sezon. No, ostatecznie udany był. Najbardziej ceniony Bruori za te 10 bramek, które strzelił. No ale według mnie Kiki i Jukka Kuivila też jak najbardziej na plus. Ja się też cieszę z Piacy, według mnie ważne to było. Ja pewnie to w ogóle skumajcie to, że on przyszedł do nas z Werony, która spadła. Rozumiecie to? Oddali gościa i spadli. A gdyby nie on, ja nie wiem, czy byśmy się utrzymali. Lamantia też dobry transfer, naprawdę. Kilka bramek ważnych dał. Ricardi taki średni sezon, jak na to, jak dotychczas grał, ale też w końcówce nie zawiódł. No, te wyniki, ja pierdzielę. Tylko 7 zwycięstw. I to te 4 najważniejsze. Z Parmą, Salernitaną, Hellasem i Crotone. To było ten, jakbyśmy tego nie wygrali, albo jakikolwiek tu remis by się przydarzył, to ja wam gwarantuję, że my tu w tym momencie nas nie ma. Po prostu nas nie ma. Wspaniale. Najważniejsze zwycięstwo to chyba to pierwsze z Cagliari, faktycznie pamiętny mecz. No to pewnie to z Crotone, to było po części utrzymanie. Bramka sezonu Tikayo z Atalantą. No nie pamiętam tej bramki, jak ma być 4. Finanse. Proszę bardzo, Piazza najczęściej sprzedającym się zawodnikiem. No głośniej jednak nazwisko, więc się nie dziwię. Ogólnie raczej wszystko na plus, jeżeli chodzi o hajs, z tego co mi się wydaje. Najczęściej tak zestawiałem zespół, no bo faktycznie większość czasu spędzaliśmy w takiej formacji, ale już raczej do niej nie wrócę. Piłkarz sezonu według kibiców? Massolo. Młody piłkarz sezonu Ricardi. Transfer to już wiemy. Bramka sezonu wiemy, najlepszy strzelec wiemy, najwięcej asyst Borges 7, całkiem niezły wynik. Najwięcej nagród dla piłkarza meczu, tylko dwie Massolo, w sensie znaczy jeden piłkarz dwa razy dostał, nigdy nie dostał więcej. Najwyższa średnia ocena Massolo, on i tak kilka razy nas jakby zawodził. Najwięcej celnych podań na 90 minut Anuar, to świadczy o tym, że naprawdę on potrafi grać jakby w tym środku pola. Najgorsza dyscyplina <laughs> Anuar, 14 żółtych kartek, jedna czerwona kartka, najszybszy gol Kun, go już z nami nie ma. Najmłodszy strzelec bramki Kuivila, 17 lat. No i zakończ, słuchajcie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się jutro, bo chodzi o to, że ja muszę rozegrać całe okno transferowe, a wiecie, no chcę to dobrze przepracować, dobre transfery zrobić i tak dalej, ale liczę, że wszystko zabangla i widzimy się już jutro jakby w nowym sezonie, z nowymi transferami i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to oglądaliście do końca, to napiszcie, żeby zmylić tych, którzy najpierw czytają komentarze, dopiero potem oglądają odcinek, to napiszcie szkoda. No, dobra. Wielkie dzięki, widzimy się jutro. Pa!